Lawenda jest wiecznie zieloną rośliną, ziołem, które w szczególności upodobaliśmy sobie w naszych polskich ogrodach. Roślina ta jest bardzo wdzięczna, kwitnie bardzo długo, no i zapach, który nie dość, że odstrasza komary, to też regeneruje nasze myśli, bo lawenda działa bardzo korzystnie na nasze samopoczucie psychofizyczne. Wielu z Państwa zadawało mi ostatnio pytania w komentarzach, co należy robić jesienią w listopadzie z lawendą, która kwitnie mocno, bo często zdarza się, że lawenda w październiku wypuści całą rzeszę kwiatostanów, które później się rozwijają i zdobią ogród przez długi czas, aż do większych mrozów. Metody postępowania z lawendą w listopadzie są dwie. Albo wycinamy te piękne kwiaty, albo po prostu czekamy do marca i wtedy ścinamy równo całe krzaczki i nadajemy tym krzaczkom odpowiedni charakter i kształt. Ja osobiście przed zimą wycinam te kwiatostany w celach estetycznych oraz dlatego, że chcę zachować jeszcze woń tych kwiatów oraz ich piękno u siebie w domu, w wazonie, czy też w formie zasuszonej. Zatem ja przed większymi spodziewanymi mrozami, przymrozkami ścinam te kwiaty mniej więcej tutaj, jak mamy taki kwiatostan, to w tym miejscu, raczej nie niżej. I później po prostu zabieram te kwiaty do domu. Natomiast jeśli tutaj widzimy pączka, to z tym pączkiem postępuję podobnie, ale te tutaj pędy, które mają tylko liście, pozostawiam na krzaczku. Je będę formował dopiero w marcu. I myślę, że to jest najodpowiedni taki proces właściwego przycinania lawendy w listopadzie. Ale oczywiście jeśli stosujecie inne metody i one są sprawdzone u Was, to jak najbardziej można. Ale ja akurat stosuję u siebie taką metodę i u mnie ona się sprawdza bez żadnego negatywnego wpływu na kondycję roślin. Bo gdybym zostawił te kwiatostany właśnie na tych pięknych krzewinkach, no to te kwiatostany po prostu by tak zwiędły po dużych mrozach i szpeciłyby całą roślinę. A ja osobiście akurat tego nie bardzo lubię.
Osobiście też nie osłaniam lawendy przed mrozem, przed zimą, bo lawenda u mnie nigdy w mojej 25-letnim doświadczeniu z roślinami tutaj nie wymarzła u mnie w ogrodzie w Beskidzie Wyspowym. Zresztą większa część Polski też jak najbardziej dobrze sobie radzi z uprawą tej wspaniałej krzewinki, więc ja osobiście też bym jej jakoś specjalnie nie okrywał. Tak naprawdę największym zagrożeniem zimą jest nadmiar opadów, nadmiar śniegu, nadmiar wilgoci i gleba bardzo gliniasta, nieprzepuszczalna. Wtedy też może dochodzić do zagniwania roślin oraz do obumierania całych krzaczków, bo albo one po prostu zgniją nam, albo złapie ich choroba grzybowa, która spowoduje zamieranie całych gałązek. Nawet te młode lawendy, które posadziłem dopiero w czerwcu oraz w lipcu, cały czas kwitną u mnie. Po przycięciu letnim, sierpniowym, lipcowym i wypuszczają już od tego czasu cały czas nowe kwiatostany, ale już niebawem ten żywot tych roślin, tych kwiatostanów się skończy, no bo idzie zima. Zimą również pamiętajmy o tym, aby śnieg, który jest przerzucany podczas odśnieżania, nie zalegał za długo na krzaczkach lawendy, bo wtedy niestety ten śnieg będzie, jak już wcześniej wspomniałem, powodował zagniwanie i zamieranie całych roślin. Więc pilnujmy to, żeby lepiej tylko na lawendach osadzał się śnieg ten opadowy, naturalny, taki bez udziału człowieka, bez fizycznego udziału człowieka. Natomiast ten właśnie taki powstały z odśnieżania, no to należy go po prostu przerzucić gdzie indziej, ale z pewnością nie na lawendy. A jeśli macie inny sposób dotyczący traktowania lawendy w listopadzie, to dajcie znać. Jestem ciekaw, może czegoś się dowiem.